Czas na ostatnie spółgłoski dźwięczne i bezdźwięczne. Pierwsza para na dziś to c i dz. C, c, c. Proszę powtórzyć. C. Bezdźwięczne. Proszę posłuchać. Cebula, ulica, koc. Proszę powtórzyć. Cebula, ulica, koc. Dz, dz, dz. Proszę powtórzyć. Dz. Dźwięczna. Proszę posłuchać. Dzwon, kukurydza, ryc. Proszę powtórzyć. Dzwon, kukurydza, ryc. Następna para to ć i dź. Ć, ć, ć. Proszę powtórzyć. Ć. Bezdźwięczna. Proszę posłuchać. Ćma. Robić. Nić. Proszę powtórzyć. Ćma. Robić. Nić. Dź, dź, dź. Proszę powtórzyć. Dź. Dźwięczna. Proszę posłuchać. Dźwig. Niedźwiedź. Łódź. Proszę powtórzyć. Dźwig. Niedźwiedź. Łódź. Następna para na dziś to cz i dż. Proszę posłuchać. Cz, cz, cz. Proszę powtórzyć. Cz. Bezdźwięczna. Proszę posłuchać. Czekolada. Poczta. Klucz. Proszę powtórzyć. Czekolada. Poczta. Klucz. Dż, dż, dż. Proszę powtórzyć. Dż. Dźwięczna. Proszę posłuchać. Dżem. Drożdżówka. Brydż. Proszę powtórzyć. Dżem. Drożdżówka. Brydż.
Ż i sz to ostatnia para na dziś. Dźwięczna czy bezdźwięczna? Sz, sz, sz. Proszę powtórzyć. Sz. Bezdźwięczna. Proszę posłuchać. Szafa. Koszula. Grosz. Proszę powtórzyć. Szafa. Koszula. Grosz. Ż, ż, ż. Proszę powtórzyć. Ż. Dźwięczna. Proszę posłuchać. Żółw. Plaża. Fotomontaż. Proszę powtórzyć. Żółw. Plaża. Fotomontaż. Teraz znacie już wszystkie spółgłoski dźwięczne i bezdźwięczne, a następny film fonetyczny już za 2 tygodnie. Do zobaczenia!